Jaka jest zdrowa, dobra relacja wobec siebie samego? Odpowiedzieć sobie w ogóle na pytanie, czy ja w ogóle siebie lubię? Są trzy podstawowe przestrzenie budowania relacji. Tudzież po prostu trzy podstawowe przestrzenie relacji. Relacja z Bogiem, między sobą, z sobą samym. Którą z nich zaniedbujemy najczęściej?
Z sobą samym.
Tak. I nie wiem, czy to w ogóle, ja nie wiem, ale tak w tej naszej bańce katolickiej myślę, że przede wszystkim z sobą samym. Bo gdzieś troszkę mamy zachwiane proporcje, wiecie, że gdzieś to nasze myślenie o tej miłości tak troszkę nam się zachwiewa, albo i mocno, ku takiemu totalnemu zapomnieniu o sobie. I możecie zobaczyć osoby super oddane innym, ale z tłustymi włosami na przykład. Obrazek taki. Ma tłuste włosy, bo nie ma czasu umyć włosów. Ja nie mówię, bo są stany choroby skórne, kiedy po prostu te włosy nam się przytłuszczają tak, że po kilku godzinach, ale to już jest ekstremum, bo to jest taki symbol. Albo, nie wiem, chodzi w wytartej kurtce ktoś, nie? Bo nie ma czasu pójść do sklepu, żeby kupić sobie kurtkę. Oczywiście są sytuacje ekstremalne, że ktoś ma taki etap życia, że rzeczywiście wtedy nie ma czasu. Ale jeżeli to jest taki konstans, to znaczy, że jednak ten ktoś tutaj sobie zachwiał tą miłość do siebie, że zaraz, ty potrzebujesz umyć włosy, potrzebujesz kupić sobie kurtkę, potrzebujesz się wyspać. I nie ma w tym nic złego. Bo żeby kochać innych, musisz kochać też siebie. To nasze spotkanie będzie duchowo, historyczno, psychologiczne. Jak słyszy się o relacjach, to od razu gdzieś się myśli o psychologii, nie? Psychologia, więc jak zaprzyjaźniona z mną pani psycholog, Monika, którą pozdrawiam serdecznie, jeżeli będzie oglądać te nagranie, jak ja jej powiedziałam, że będę miała takie spotkanie o relacjach, to mnie wyśmiała w twarz, powiedziała, co ty w ogóle wiesz na ten temat? Ona jako psycholog, nie? Ale zaraz oczywiście się... My mamy taką relację, że możemy sobie takie rzeczy mówić. Więc tak, zaraz się oczywiście wytłumaczyła, że oczywiście, że mogę powiedzieć jako człowiek, który ma relację na ten temat i jako człowiek, który zna Faustynę. Ale tak, będziemy sobie mówić o tych relacjach też jakby ciągnąc wiedzę z tych trzech obszarów. Nasza wiedza o Faustynie, czyli jakoś historia, nasza wiedza duchowa i nasza wiedza psychologiczna. Mówię nasze dlatego, że zaraz będę biegać z mikrofonem. Nie, nikt nie wychodzi. O, odważni ludzie jesteście.
Czyli spójrzmy na chwilę na relację siostry Faustyny wobec samej siebie. Jeżeli to jest ten jeden obszar, który najbardziej zaniedbujemy. I może ten taki, który najmniej znamy, patrząc na Faustynę. Jaka jest zdrowa, dobra relacja wobec siebie samego? Może taki pierwszy punkt, który warto by sobie powiedzieć, to jest odpowiedzieć sobie w ogóle na pytanie, zadajcie je sobie teraz, a ja zaraz wam powiem, jak to było z Faustyną. Czy ja w ogóle siebie lubię? Czy ja lubię siebie? Czy ja lubię ze sobą być? Czy ja potrafię na przykład być w ciszy sam ze sobą? Czy mi jest zawsze potrzebny ktoś albo coś, bo nie wytrzymam? Sam ze sobą nie wytrzymam. Wielu ludzi ma problem z pojechaniem na rekolekcję w ciszy. No bo nie wytrzymam. Sam ze sobą nie wytrzymam. Czy ja lubię siebie? Pytanie, czy Faustyna lubiła siebie? Czy ktoś ma jakieś pomysły na odpowiedź? Oprócz tego, że generalnie wyjdziemy z założenia, że tak, bo jest święta, no to będziemy wszystko odpowiadać, że tak. Ale czy macie jakieś dowody na to? Coś, żeby tą tezę pokazać, udowodnić, że ona naprawdę siebie lubiła?
No powtarzała cały czas, że jest taka mała, nędzna.
No to chyba siebie nie lubiła. O, dobrze, ale dobrze, to jest ważne. O, rzeczywiście, mówiła o sobie często, że jest nędzna, mała.
Akceptowała, ale
Mhm.
akceptowała się taka, jaka jest, ale czy lubiła, to nie powiedziałabym tego.
Nie powiedziałabyś tego. No właśnie, słuchajcie, z dzienniczka jeszcze...
Akceptowała nędzę, to wszystko, ale czy była miłość do siebie, bardziej do Jezusa niż do siebie, ale...
No to na pewno bardziej do Jezusa, na pewno, ale czy miała taki zdrowy stosunek do siebie? Spróbujemy sobie to teraz odszukać. Zobaczcie. Pierwsza rzecz to pytanie moje do was. Czy czytaliście wspomnienia o siostrze Faustynie? Kto czytał wspomnienia? Ręka do góry. Świetnie, bardzo się cieszę, że mam lekką przewagę nad wami. <laughs> Wspomnienia nam dają dużo ekstra wiedzy o Faustynie, której nie ma w dzienniczku. Bo osoby, które ją znały, opowiadają o niej. Ona o sobie mówi tyle, ile jest konieczne do przekazania faktów o Jezusie, o jej misji, o relacji z Jezusem. Więc to jest jakoś wybrana ścieżka, nie? To nie jest cała prawda o niej. Bardziej obiektywne będzie to, jak ją ludzie zapamiętali. I tu bardziej możemy z tego wyciągnąć informacje na ten temat, czy ona siebie w ogóle lubiła. Zobaczcie, nawet ten przykład tutaj, który został poruszony jako swoiście zaprzeczający temu, że ona mogłaby siebie lubić, bo mówi o sobie, że jest nędzą. Jest mała, jest nędzna.
Ale była postrzegana przez niektórych jako pyszna. Czyli, że chodziła w taki sposób, nie dumny. No to to już by nam trochę łamało ten obraz, że to jest człowiek, który myśli o sobie, wiesz, w taki negatywny sposób. Czyli zobaczcie, ona jednocześnie jest świadoma własnej nędzy, bo to jest prawda. To jest prawda o niej, to jest prawda o mnie, o tobie, o tobie, o tobie. My jesteśmy niczym. Pyłem, puchem. To kobieto puchu marny, to chyba Mickiewicz mówił, nie? Ale z prochu powstaliśmy, w proch się obrócimy, nasze ciało. Ale nasza dusza jest wieczna. Nasza dusza jest skończona na nieskończoność. Jesteśmy na wieczność. Pochodzimy od Boga samego. Jesteśmy nazwani Jego dziećmi. Więc zobaczcie, wszystko to nagle nam zaczyna, jeżeli mamy taką szalę i tutaj położymy całą naszą nędzę na tym i nagle sobie zaczynamy to uświadamiać, że ja jestem dzieckiem Boga. On nie...
Ale jak ona wychodziła z kaplicy, to ona wychodziła spotkanie z Jezusem, ona była uniesiona, to ją mogło to unosić.
Tak. Tak, ona wychodziła z tą świadomością, ona mówi, tak, w moich żyłach płynie królewska krew.
Napełniona Jezusem. No, przez to one po wyjściu zauważyły ją taką uniesioną, tak?
Tak.
Ale to
Ja nie wiem, czy tylko w tych momentach widzieli ją taką, oni postrzegali to jako pyszna.
dlatego mówili,
Ale zobaczcie, my też w katolicyzmie mamy wykrzywiony obraz pokory bardzo często.
że to trzeba być na
Pokora to jesteś pokorny, to nie podnosisz oczu w ogóle, nie? Jesteś pokorny, to się chowasz. Ja nie mogę być pokorna, bo stoję przed mikrofonem. Siostra ma jakieś niezdrowe parcie na szkło. No nie może być pokorna, no bo stoi tutaj i mówi do ludzi publicznie i normalnie pozwala na siebie patrzeć. Nie patrzcie na mnie, proszę.
Pani siła przecież radosna, no to co No, no to
Faustyna była bardzo radosna, tak. Helena została zapamiętana. Jedno z najczęstszych wspomnień, jakby będziecie kiedyś czytać wspomnienia o Faustynie, to jest to, że ona była bardzo radosna.
radosna, tak.
Bardzo taka energiczna, ekspresyjna, wygadana, promienna, taka kobieta pełna życia.
Płomienna.
A jednocześnie pisze o sobie, jestem nędzna, jestem nicość, jestem grzeszna, jestem grzech, jestem nicość plus grzech, czyli bardzo na minus. A jednocześnie mówi, jestem córką Boga. Królewska krew płynie w moich żyłach. I zobaczcie, i z tego nam się rodzi zdrowy balans. Jak my żyjemy w tych dwóch rzeczywistościach jednocześnie, to nie wpadniemy w żadną skrajność. Ani nigdy nie będziesz myśleć o sobie, że jesteś supermanem i bez Boga dasz radę, bo wiesz, że nie. Ani nigdy nie będziesz myślał o sobie, że jesteś nic nie warty, bo wiesz, że Bóg jest twoim ojcem i jeżeli ja powiem o sobie, że ja jestem nieudany, to ja ubliżam mojemu ojcu. Ja mówię źle o moim ojcu, jeżeli ja mówię, że ja jestem felerny.
I ilekroć będą wam się negatywne myśli nasuwały na własny temat, że jestem głupi, nigdy tego nie mówcie sobie, nigdy i nie pozwólcie, żeby ktokolwiek was nazywał głupim. Głupio się zachowałam, zgadzam się. Niejednokrotnie ja w moim życiu też się zachowałam głupio, ale ja nie jestem głupia. Zły jesteś. Nie, nie jestem zły. Źle się zachowałem, ale nie jestem zły. Jestem królową, królewną, córką Boga. I to jest moja najprawdziwsza tożsamość. I poczucie własnej godności z tego ma wypływać, a nie z tego, że mi się coś w życiu udało, że ktoś mnie docenił, że coś osiągnąłem. To jest mało istotne. Nawet teraz mi się przypomina ten fragment z dzienniczka taki genialny, gdzie Jezus mówi: ja nie wynagradzam za efekty pracy, za twoje sukcesy. Ja nie na to patrzę. Świat na to patrzy. Świat cię będzie oceniał na podstawie tego, co widać na zewnątrz. Bóg nie patrzy na to. Wiemy z Pisma Świętego, że na serce patrzy. Faustynie mówi, że on patrzy na jej trud, wysiłek, na jej cierpienie. To wszystko, co się dzieje po drodze ku temu, że ona chce coś dla Jezusa zrobić. Chce coś dla Jezusa osiągnąć, bo my tak, mamy się starać, mamy coś osiągać w życiu, mamy ku czemuś dążyć. Czyli Faustyna lubiła siebie. <laughs> Lubiła siebie, możemy to chociażby na tej podstawie powiedzieć. Co jeszcze świadczy o tym, że ona siebie lubiła? To jest taka sytuacja, którą chcę wam opowiedzieć, która o kilku fajnych rzeczach świadczy u Faustyny. Ale najpierw wam ją opowiem, a potem wyciągniemy wnioski. Faustyna ma lat 17. W wieku lat 16 ona jedzie szukać pracy. Nie? Wyjeżdża z Głogowca, z tej wioski, w której się urodziła, jedzie do większego miasta, żeby szukać pracy. Przede wszystkim po to, żeby pomóc rodzicom, bo oni ledwo co wiążą koniec z końcem, jest tam duża bieda w rodzinie, więc ona już jako 16-latka wyjeżdża, żeby pracować, pomagać rodzinie i sama być w stanie siebie utrzymać. I ona pracuje jako, byśmy powiedzieli dzisiaj, pomoc domowa. Różne prace w domu wykonuje, czy to jest po prostu gotowanie, sprzątanie, opieka nad dziećmi. W różnych miejscach pracuje, wykonując właśnie te obowiązki. Mając lat 17, znowu poszukuje kolejnej pracy i idzie do takich trzech pań, to były takie tercjarki franciszkańskie w Łodzi, mieszkały razem. Tercjarki, czyli znaczy no, takie kobiety, które były w trzecim zakonie świętego Franciszka, ale święte, no mam nadzieję, że święte, ale świeckie kobiety, świeckie, które po prostu żyły tą duchowością franciszkańską. I one potrzebowały pomocy. Podejrzewam, że były bardziej zamożne, no bo kto inny by sobie pomoc do utrzymania domu zatrudniał. I ona idzie zgłosić swoją kandydaturę. 17-letnia dziewczyna ze wsi bez wykształcenia. Idzie i co mówi? Ja z chęcią będę u was pracować, ale Codziennie muszę chodzić na mszę świętą. Chcę się spowiadać u waszego spowiednika. Muszę też chodzić do biednych, a gdy ktoś będzie konający, to też muszę do niego pójść. To co, zgadzacie się na moje warunki? 17-latka ze wsi. Co to mówi o Faustynie, o Helenie, wtedy jeszcze Helenie?
Konkretna, wie co chce.
Czy ona siebie lubi?
Szanuję na pewno.
Szanuje się. Ona ma poczucie własnej wartości. Ja oferuję wam swoje usługi i wierzę, że są one wartościowe, a moje warunki, że ja w ogóle przyjmę tą pracę, są takie. To są rzeczy dla mnie ważne. Zobaczcie, jeżeli ja kocham siebie, to ja się zatroszczę o to, żeby to, co dla mnie jest wartościowe, żebym ja miała na to czas. Jeżeli dla niej wartościowa jest relacja z Jezusem, więź z Jezusem, ona się troszczy, ja chcę codziennie być na Eucharystii. Ja chcę dobrego spowiednika. Wiem, że wasz jest dobry. I jeżeli ona ma prawdziwą więź z Jezusem, będzie też miała więź z ludźmi i ona wie, że Jezusowi szczególnie zależy na tych, którzy są jakoś przez życie pokrzywdzeni, żeby być dla nich. Więc mówi od razu, słuchajcie, ja będę chodzić do biednych i będę przy tych, którzy najbardziej potrzebują wsparcia, czyli przy konających. To jest mój warunek. To są jej wartości, to są rzeczy dla niej ważne, ona o to zadba. Czyli ona lubi siebie, ona ceni siebie, ona zna swoją wartość. I ona też umie stawiać granice. To wszystko jest zdrowa relacja ze sobą samym. Jeżeli widzisz u siebie takie cechy, brawo, masz dobrą relację ze sobą samym, kochasz siebie. Tak po chrześcijańsku, tak dobrze, tak wartościowo. Jeszcze jeden taki konkretny przykład miłości siebie, bo człowiek, który kocha siebie, też umie stawiać granice. Właśnie to, co mamy często zachwiane w chrześcijaństwie, może nie w chrześcijaństwie, ale w naszym pojmowaniu chrześcijaństwa, że jak ja jestem dobrym katolikiem, jak ja kocham Pana Boga i bliźnich, no to ja już kocham ich bez granic. I ja dam im się zagryźć, zajeść, połknąć. Już tak się poświęcę, że umrę na zawał w wieku 30 lat. No, nie wiem, czy to jest to, czego Pan Bóg chce od nas. Pomijam konkretne sytuacje, które można by tu dać jako wyjątki, ale generalna reguła jest taka, że jeżeli kochasz siebie tą zdrową miłością, będziesz umiał też stawiać granice. Jezus też stawiał granice. Jezus też mówił nie.
My też musimy to potrafić zrobić. Kojarzycie, jak wygląda powołanie Heleny? Może kojarzycie. Ona chce iść do zakonu i co robi? Prosi rodziców o pozwolenie. Żyje w tych czasach, w tym pokoleniu, które ma wielki szacunek do rodziców, pomijając fakt, że ona jeszcze nie jest pełnoletnia, jak pierwszy raz prosi, ale dla niej to jest oczywiste, bez błogosławieństwa rodziców nie chce tego zrobić. Więc prosi rodziców. Oni mówią nie. Dziewczyna to przyjmuje, dobra. Jest jej ciężko, ale przyjmuje. Ale jednak to pragnienie nie ustaje w niej, więc za jakiś czas znowu ich prosi, a oni na to nie. I potem myślę, że większość z was kojarzy tą sytuację, że Jezus sam wkracza do akcji, bo on widzi, że ona jest tak skupiona na tym szacunku wobec rodziców i uzależnieniu swoich decyzji życiowych od błogosławieństwa rodziców, że ona nie pójdzie do tego klasztoru. Pomimo, że ona chce, że ona wie, że to jest dla niej dobre i gdzieś wewnętrznie czuje, że Jezus ją do tego wzywa, ale no nie pójdzie, bo brak błogosławieństwa od rodziców. Wtedy on wkracza do akcji i jest to słynne spotkanie w parku w Wenecji, no, że on się jej pierwszy raz objawia. Ona go widzi po raz pierwszy. I co ona robi potem? Jezus jej powiedział, jedź natychmiast do Warszawy, tam wstąpisz do klasztoru. Co ona z tym robi? Pojechała. Natychmiast. I co się dzieje za kulisami? Ona mieszka wtedy u swojego wujka w Łodzi i mówi wujkowi, że ona pojedzie do zakonu. Wujek wie, że rodzice tego nie pochwalają i mówi do niej tak, to jest zapisane we wspomnieniach, ze wspomnień jej mamy, Marianny. To jest taki cytat. Nie wiemy, na ile jest dosłowny, no ale jest to podane jako cytat. Słuchaj, Helcia, powiedział wujek. Helcia od Heleny. Twoi rodzice ani słuchać nie chcą, byś ty wstąpiła. Ale ona na to, słowo powiedziałam i już pójdę. I żeby nie wiem co, nie zmienię i pójdę. Jak wujcio pojedzie jeszcze raz do rodziców, to niech nie mówi, że ja pójdę. I co ty robisz? Taki żal im. Trudno, odrzekła. I pojechała. Nasza święta Faustyna, jak ona mogła tak coś zrobić rodzicom? A co Jezus zrobił rodzicom, pamiętacie? Jak Maryja nie potrafiła pojąć tego. 3 dni! Jezu! 3 dni, gdzieś ty był? Ojciec twój i ja z bólem serca ciebie szukaliśmy. Nie wiedzieliście, że powinien być u mojego ojca? Tutaj Helena. Jak możesz swoim rodzicom coś takiego zrobić? Przecież oni cię tak kochają i oni mówią, że ty nie powinnaś iść. Trudno.
Ale oni byli sobie sami winni trochę. Bo nie chcieli się zgodzić, to jest inna sprawa.
No tak, to jest inna sprawa, że tak, że oni nie rozumieli i
Zabrali im wolną wolę.
oni mówili, oni tłumaczyli to potem, że było kilka względów. To jest złożona sprawa. No tata myślał, że on będzie musiał dać na posag. On mówi, z czego ja dam, jak mam same długi. Helena mówi, tata, nie będziesz musiał, ale on ma tak potwierdzone, że jednak będzie musiał. Nie wiemy, czy on się tylko tym tłumaczył, bo jednocześnie jej rodzice mówili, że ona była tym najlepszym dzieckiem, tak w cudzysłowie mówiąc, bo wiadomo, że wszystkie dzieci są najlepsze, ale ona była tym takim, co to zawsze pomogła do serca, taka dobra Helena, więc żal było puścić tą Helenę.
Do serca i
Ukochanym dzieckiem.
No właśnie, no niby rodzice nie wartościują, ale no coś było w tej Helenie szczególnego.
Rodziców Jezusa.
No i co tu widzimy? Jakie cechy u Faustyny tutaj wychodzą? I czy możemy nazwać je pozytywnymi, czy raczej nie?
pozytywnie, pozytywnie.
Pozytywne. Umie stawiać granice, umie postawić na swoim, jeżeli wie, że coś jest dobre i nie wszyscy dookoła muszą to potwierdzać, ani nie wszyscy na chwilę obecną muszą to błogosławić i rozumieć. Nie. Ale ja wiem, że to jest dobre, więc ja to zrobię. Zobaczcie, Maryja mówi amen w Nazarecie i nie wiemy, na ile ona była świadoma tego wszystkiego, w co wpakuje Józefa, z czym on się będzie musiał zmagać. Ale ona, nawet jeżeli w momencie mówienia tak, nie była do końca świadoma, to potem już miała tą świadomość i też nic z tym nie robi. Jakby zostawia wszystko Panu Bogu, on się musi tym zająć. Jeżeli ona wie, że to jest od Boga, no to już Ty, Boże, się tym zajmiesz. Jeżeli Ty mi dajesz taką misję, która będzie trudna dla innych ludzi, już Ty się tym jakoś zajmiesz. Ja ufam Tobie. To samo Helena. Ona tego nie mówi, ale wierzę, że coś takiego musiało się dziać w jej sercu, że skoro Jezus tego chce, ja już mam teraz na tą pewność, że On tego chce, no to ja już wierzę, że On się jakoś zajmie tym, że moi rodzice tego nie rozumieją teraz. Nie jedna z nas musiała w taki sposób pójść do klasztoru. Że okej, rodzice teraz jeszcze nie rozumieją, ale ja wierzę, Boże, że Ty się tym jakoś zajmiesz, że Ty ich pocieszysz, że Ty im dasz zrozumienie, że oni zaczną to widzieć jako błogosławieństwo w pewnym momencie. Czyli to jest zdrowa Helena, jej zdrowa relacja do samej siebie w tych odsłonach.